Halo, halo, Muszkinn z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z łapania duszków. No więc tak, tryb jednoosobowy. Tą mapę mamy ukończoną po jednej pomyłce. Za tą mapę musimy się zabrać. Teraz tak, ilość pokoi chyba jest taka sama. Schodów też. No dobra. I za dużo nam to nie zmieni. Przedmiotów jeszcze nowych jako tako nie mamy. Poziom tylko trzeci. Poziom trudności amator. Rozpoczynamy. Psychę, to muszę pilnować, bo obejrzałem filmik na YouTubie swój i jak się potem okazało, to moja psycha była na poziomie 50%. Temu się działy takie rzeczy, a nie inne. Dobra, co możemy wziąć na start? Zeszyt, rozstawić, sprawdzić pokój ducha. Na początek oczywiście latareczka. Znowu te jakieś motywy koszmarne. Dobra, i szukajmy. Pokoju ducha. Tu. Rośnie. Tu. A to jest piwnica. Czemu tu musi być tyle pokoi? I czemu ja w ogóle nie zapalam światła? Stryczek. No spada, ale nie na tyle. Tu nie widzę. Nie spada. Gdzie jest bezpieczniki? Od razu sobie sprawdzę. Co to są za jajka? Dobra. Tu są bezpieczniki, żebym pamiętał. Ty, ale ona spada, ta temperatura. No i rośnie. Dobra, szukajmy światełek. Pyk. To będzie pewnie do góry. Gdzie mamy światełka? Tu, tu. Tu mamy jeszcze pokój. Pyk, światełko. U, tu już w ogóle 20 stopni. Tu jest jeszcze jakiś pokój. Pyk, nie ma. Pewnie trzeba będzie iść na górę. A góry to ja za bardzo nie lubię. Biorąc pod uwagę poprzedni odcinek. Pyk. Pyk. Jezus, ile tu jest pokoi. Pyk. Aha.
Duch już szponci. Już nam wybił bezpieczniki. Tak od razu, z bomby. Gdzie to było? Tu to było. Tu to było. Dali, bo się zmęczyłem. O nie, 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 nie. To już jakiś evencik był. Ty, ale to będzie pokój ducha chyba. No, spada. Dobra. Zobaczmy jeszcze. Tak, spada. Dobra, wszystkie światełka. Idziemy zobaczyć, jak tam nasza psycha. Zeszyt zostawiony. Czyli paniki nie ma. Teraz tak, mamy dwa sloty. O, aktywność ducha jest. 86% psycha. Czemu ta psycha mi spada? A ja mogę jakieś tapsy wziąć? Czemu mi spada psycha? Dobra, nieważne. Weźmy se EMF-a. Weźmy se docy. Dobra, latarkę, a mogłem tam wywalić. I weźmy sobie kamerę. 57. Dobra, rośnie. I co jest tu średnią? Dobra. Wejdziemy tam na docach. Ale dobrze, że w garażu, bo mamy bezpieczniki obok. Dobra, i czy my tu mamy... To para jest. Ostatnio się na to nabrałem. Nadal za nisko nie spada. Dobra. Palmy. Co to było za mruganie? Ty, ale EMF się budzi. Dobra, zostawmy EMF-a. Sprawdźmy jeszcze te docy. Może tu gdzieś. Pokaż się. Może nie bezczelnie na twarz, ale by było miło, jakbyś się pokazał. Dobra, co mamy jeszcze? Kamerę. Szukamy orbów. Orby widać? Nie widać.
Ty. No nie mamy jeszcze żadnego dowodu. A gdzie tą kamerę? A, idzie ją postawić. Dobra, tak postawmy kamerę. I uciekamy z tego domczyska. Zobaczymy, jak tam nasza psycha. Najwyżej przez kamerkę sobie popatrzymy przez komputer. Ale no słabo to wygląda. Nie ma żadnego dowodu, a psycha spada. Czy nie spada? Dobra, psycha nie spada. Aktywność ducha zerowa. Zmień kamerę, mysz. Ale gdzie mam zmienić? Tu. Ty, orby są. Są orby. Dobra, ale dotsów nie mamy. Dotsów nie mamy, orby mamy. Teraz tak, musimy sprawdzić jeszcze ultrafiolet i spiryta. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Dobra. Psycha 84. To jeszcze mamy trochę czasu, tylko on drzwi żadnych nie zamknął, nic się nie działo, więc ja sprawdzę na tym. Nie wiem, no Spirit Boxa nie lubię najbardziej na świecie. My bezpieczniki były wyłączone. Zobaczmy na bezpiecznikach. Nie. Nie ma śladów. Dobra, teraz ta nieprzyjemna rzecz. Zobaczmy jeszcze temperaturę. No blisko zera, ale to nie jest zero. Chociaż. Kajet zapisany, kajet nie zapisany. To może ustawmy ten kajet tutaj. Nie no, to jest para. To też mogę jakoś... O właśnie, mogę. Dobra, EMF też się nie odzywa. Zobaczmy temperaturę. Nadal powyżej. Dobra, Spirit Box. Rzucił przedmiotem. Kamerą rzucił.
Piątka. Dowody. EMF5. Raju i Obake. Co nam jeszcze brakuje? Kamerę też nam zrzucił. Dobra, ja muszę wyjść do swojej bazy. Zobaczyć, czym te dwa duchy się specjalizują. Raju i Obake. Ja nie mam pojęcia, nie mam znajomości duchów. Ale aktywność ducha widzę szaleje. Dobra, zobaczmy. Ultrafiolet jest Obake i Docy Raju. Docy Raju. Jest! Był! Był mały skurczybyk. Projektor Doc, czyli to musi być Raju. Był taki mały. Proszę, niech mi się to nie przewidziało. I niech to będzie koniec. Naprawdę, niech to będzie koniec. Teraz się nie pojawi, co? Aktywność 0. No, docy latają. No na... O, bezpieczniki wyłączył. Aktywność ducha jest. Jest aktywność ducha. To on nawet może działać w momencie, jak nas nie ma w domu. To o tym nie wiedziałem. No ale zgasił bezpieczniki, zgasił. To idzie bez noktowizji nawet oglądać. No dobra, nie no, to musi być to. To musi być to. Pojawił mi się na docach. Temperatura się zgadza. No nie ma innej opcji. Naprawdę nie ma innej opcji i to już musi tak być. No teraz się nie chce pojawić, nie? Dobra, ja już nie ryzykuję, nie ryzykuję. Zamykamy busa. 83 psycha średnia. I jedziemy. I to musi być. To musi być ten duch. Uwaga. Raju. No mamy.
I've got some jobs ready for you.
Mamy, mamy. Nic więcej do szczęścia nie potrzebujemy. Dowód w postaci kości? Ale ja nie mam nawet aparatu. Oho. Mamy kolejne odblokowane. Opuść grę. Zobaczmy, co my żeśmy odblokowali.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Grafton. 18 pokoi. A tu jeszcze jest, poczekajcie. A, to trzeba wejść w tryb jednoosobowy i zobaczmy, co my tu odblokowaliśmy. 13 pokoi. 2 razy schody, to mi się podoba. 20 pokoi i 3 razy schody. Nie, to już za dużo. To już za dużo. Czy w sklepie coś mamy nowego? Poziom czwarty to chyba nic. Poziom 20.
Poziom 19. Aparat. Ty, mamy aparat. I to trzeba teraz kupić. A po ile jest aparat? Po 4 dyszki. Dobra, kupujemy aparat. Na piątym jest czujnik ruchu. I tu się patrzy, na ósmym jest krucyfiks, na siódmym mikrofon. Ulepszenia trochę dalej. No dobra, ale mamy aparat. Tylko czy ja chcę aparatu używać? Strasznie mi się Madison przypomina. Dobra, nieważne. Ten odcinek mamy z głowy, drodzy widzowie. I do zobaczyska w następnym. Żegnam się z wami, Muszkinn.